Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zapytałem się was, wojna czy pokój? Wy większością głosów zdecydowaliście, że wojna, a niektórzy z was nawet sugerowali, bym zaatakował niewinną, osłabioną bardzo Szwecję, która wydaje się łatwym kąskiem do zgryzienia. Ja jednak pomyślałem, że jeżeli już grać, to na poważnie. Jeżeli prowadzić jakieś wojny, to też na poważnie, jak prawdziwi mężczyźni, dlatego teraz ja, Niedźwiedź pierwszy pulchny, klikam na Austrię, klikam na zakładkę dyplomacji, a następnie klikam na zakładkę Declare War. Tym samym wypowiadając wojnę trzydziestoletnią, największą wojnę w historii tej serii. Wojnę, którą wygrają prawdziwi mężczyźni. Wojnę, która zmieni bieg historii. Wojnę, którą, mam nadzieję, wygrają moje Prusy, które właśnie teraz wysłałem dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy w kierunku Meklemburga, by ten poznał znaczenie słowa miłość. A gdy już moje, moi żołnierze tam dotrą i będą okupować cały Meklemburg, zmusimy go do tego, by ten przyłączył się do naszego imperium miłości, radości, szczęścia i dostatku, a to z tego względu, że jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, mogę w tej wojnie pisować z każdym krajem osobno. Oznacza to mniej więcej tyle, że każdy kraj, który teraz jest zaznaczony na kolor czerwony, może stać się częścią mego imperium. I kompletnie nikt nie będzie miał mi tego za złe z tego względu, że jak widzicie, po mojej stronie jest wiele krajów, które mają tutaj naprawdę jakiekolwiek znaczenie. Są to między innymi Węgry, Francja czy Hiszpania, która powstała w poprzednim odcinku i dołączyła do Ligi Protestanckiej, mimo iż jest cała katolicka, podobnie zresztą jak cała Francja. Nie interesuje nas to, dlaczego tak się stało. Ważne, że jest po naszej stronie i ważne też jest to, że jak zauważyłem przed chwilą, w sumie dopiero co, Ottomani, których, na których czekałem, bo myślałem, że oni dołączą jednak do tej wojny, Ottomani z niewiadomych przyczyn nie dołączyli do tej wojny. Smutna sprawa, ale w sumie to ułatwia całą, całą sytuację. Jak zamierzam tę wojnę wygrać, już tłumaczę. Przede wszystkim wyślę mój oddział do Meklemburga. Będziemy szli z północy na południe, anihilując wszystkie pozostałe kraje. Oczywiście nie spodziewam się, że w momencie, gdy będę okupował cały Meklemburg, to on dołączy do mnie. On się na to nigdy nie zgodzi, dopóki nie będzie miał dwadzieścia wyczerpania wojennego, dlatego w naszym interesie jest tylko i wyłącznie obleganie go tak długo, aż ten zaakceptuje nasze żądania, które są bardzo proste. Połącz się z nami, Meklemburgu, dołącz do Imperium Miłości, Radości, Szczęścia i Dostatku, a wszyscy będziemy żyć w wspaniałym, nowym świecie. Zostałem tutaj pięć tysięcy żołnierzy, którzy, mam nadzieję, ogarną sytuację, natomiast resztą żołnierzy ruszą na południe, by zmasakrować oddziały koalicji katolickiej, która nie może, nie możemy pozwolić, żeby ona zjednoczyła się gdzieś tam na terenach Austrii, ponieważ wtedy będą mieli z osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy. Tego nie chcemy, dlatego wyłapujemy poszczególne pojedyncze oddziały, które, mam nadzieję, poprowadzą nas do lepszego jutra.
Przy okazji mamy również chorobę króla. Nasz król zachorował. Możemy teraz, możemy teraz wybrać. Możemy wybrać, co chcemy. Możemy na przykład wybrać sobie trade efficiency albo production efficiency. Wolę tutaj trade, ponieważ ja z produkcji i tak mało posiadam teraz. Po drodze zlikwidowałem jakąś armię czeską, nawet nie zauważyłem jaką. Przepraszam, że gram na piątce, ale powiem szczerze, że ta wojna będzie na tyle długa, że jeżeli nie będę grał na piątce teraz, no to ona może trwać nawet przez kilkanaście odcinków, na co my oczywiście się nie zgodzimy. Ale to, na co możemy się zgodzić, to na to, by wysłać nasze oddziały, osiemnaście tysięcy oddziałów z generałem z dwoma gwiazdkami do armii kolonii, która, jak widzi, jak widzimy, nie ma najmniejszych szans z naszymi wojskami, a to z tego względu, że nasze wojska mają sto dwadzieścia pięć procent dyscypliny, sto dwadzieścia pięć procent dyscypliny, ja to mogę powtórzyć teraz jeszcze, sto dwadzieścia pięć procent dyscypliny. To nie jest coś, z czym można porozmawiać, to nie jest coś, z czym można walczyć, tak samo jak nie jest czymś, z czym można walczyć trzydzieści pięć tysięcy Austriaków, które wbiło się w nasze dziesięć tysięcy, ma minusy, więc my tam wysyłamy całe nasze siły, następnie resztą żołnierzy cofamy się tutaj do Meklemburga, musimy uratować naszych okupujących tam jakąś prowincję żołnierzy. Halo, halo, jak tam prowincja, jak tam bitwa pod Breslau? Bitwa pod Breslau chyba zostanie wygrana na naszą korzyść. Bardzo dobrze, a to wszystko dzięki dyscyplinie, która jak widzimy niszczy i masakruje wszystko i wszystkich. Kolejne oddziały koalicji katolickiej wbiły się w nas i być może za chwilę będziemy tutaj mieli kolejną ogromną bitwę. Mamy zresztą kolejną ogromną bitwę, trzydzieści sześć tysięcy żołnierzy kontra czterdzieści jeden tysięcy żołnierzy pruskich. Wydaje mi się, że jednak nie mają ze mną najmniejszych szans. Węgry już przybyły tutaj, żeby mi pomóc. No nie, mam zbyt dużo morali, mam zbyt dużo dyscypliny. To jest po prostu G G. Moja armia masakruje, anihiluje i mówi pa, pa. Tym samym rozwaliliśmy całą armię koalicji katolickiej, dzięki czemu nasze oddziały mogą skupić się na odpoczynku i okupowaniu Meklemburga, który jak widzimy już niedługo padnie. Zwiększamy więc prędkość na piąteczkę i obserwujemy, co się dzieje. Widzimy, że armie francuskie oraz hiszpańskie powoli maszerują w naszym kierunku, więc już niedługo posiłki tutaj dotrą. Toskania straciła swoje siły gdzieś tutaj na granicy włoskiej, znaczy a raczej włosko-niemieckiej, która, która jest dość napięta. To z tego względu, że jak widzimy, tutaj gromadzą się naprawdę spore siły królestwa, które się nazywa Aquileia oraz oczywiście Austrii. Austria, która w tym momencie ma tylko i wyłącznie te dwanaście tysięcy żołnierzy, gdyż reszta ich żo-, jej żołnierzy została zniszczona przez nas podczas tej wspaniałej bitwy pod Breslau, gdzie teraz stoi upamiętniająca tę bitwę jedenastotysięczna armia węgierska. My w międzyczasie weźmiemy sobie tutaj Influence Ideas kolejne, dzięki czemu mamy w końcu upragnioną ideę zmniejszającą agresywną ekspansję, więc będziemy mogli w tej wojnie zabrać naprawdę sporo rzeczy. Ponadto powinniśmy podzielić nasze wojska tutaj na dwie grupy, ponieważ jak na razie mamy troszeczkę malutki problem. Mamy bowiem zbyt, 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 zbyt dużo wojsk w jednej prowincji, więc teraz porozsyłamy je do poszczególnych prowincji. Przy okazji wyślemy też szesnaście tysięcy żołnierzy do Rupina, by zmasakrować ten jeden tysiąc Czechów. Nie chcemy, żeby ci Czesi później jakoś dołączyli tam na południe do linii włosko-niemieckiej, gdzie toczą się największe walki w tym momencie. Okej, boli mnie, boli mnie tylko to, że najprawdopodobniej to Węgry będą okupować te prowincje, a jeżeli to Węgry będą okupować te prowincje, to one mogą nas w tej wojnie zostawić. A jeżeli Węgry nas w tej wojnie zostawią, to będzie to naprawdę duży smutek i naprawdę duży ból. A to z tego względu, że oni mają jednak te trzydzieści sześć tysięcy żołnierzy, chociaż są tam też żołnierze weneccy, to, to ich żołnierze stanowią trzon tej armii, więc w momencie, gdy oni nas tutaj pozostawią samym sobie, no to my będziemy płakać. Podobnie jak płakać będą Czechy, które za chwilę będą całe okupowane, podobnie jak Mecklenburg, któremu teraz wyślemy propozycję, by ten stał się częścią nas. I jak widzimy, Mecklenburg zgodzi się to zrobić. Mecklenburg zgodzi się to zrobić i my moglibyśmy to zrobić, gdybyśmy mieli tylko Diplomatic Power, którego obecnie posiadamy, dlatego musimy zrobić wszystko, by tego Diplomatic Powera mieć jak najwięcej. Sprawdzimy, co możemy tutaj zrobić. Nie możemy tutaj zrobić kompletnie nic, by ten Diplomatic Power sobie boostnąć, więc czekamy, po prostu czekamy, aż będziemy mieli wystarczająco punktów, by spisować z Mecklenburgiem i dołączyć go do naszego kraju miłości, radości, szczęścia i dostatku. siedemnaście tysięcy żołnierzy znalazło się w Erzie, obok też stoi siedemnaście tysięcy żołnierzy, no to wyślemy do tego, do Ecera, a następnie ruszymy bezpośrednio na południe, by wspomóc naszych sojuszników walczących na granicy włoskiej. Granica włoska jest bardzo niebezpieczna, jest bardzo zła, ponieważ tam maszerują całe siły koalicyjne. One maszerują do Papal State'a. Maszerują, a raczej maszerują, by bronić Papal State, który już niedługo być może również upadnie pod naporem moich wspaniałych żołnierzy. siedemnaście tysięcy żołnierzy muszę wysłać teraz do prowincji nad, nad, nad tym Erzem, bo tam stało troszeczkę wojsk czeskich. Następnie wyślę ich do Poczdama. Nie możemy pozwalać na jakieś takie szerzenie herezji w tych prowincjach przez właśnie lud Pepików. Okej, Poczdam został rozwalony, Erz jest oblegany, Czechy niedługo zgodzą się na to, by zostać naszym wasalem, co nam będzie bardzo na rękę, ponieważ będziemy zwracać jej kory. Albo przynajmniej mam taką nadzieję, że będziemy mogli zwrócić kory Czechom. Zresztą możemy zobaczyć, czy Czesi będą mogli zostać zwasalizowani przez nas w tej wojnie. Niestety nie. sto czternaście procent będzie nas kosztować zwasalizowanie Czechów, więc w tej wojnie ich nie zwasalizujemy, nie będziemy też mogli im poddawać korów, ale pytanie brzmi, czy nas to w jakikolwiek sposób boli? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nas to w ogóle nie boli, a to z tego względu, że my mimo wszystko, mimo wszystko mamy przewagę w tej wojnie. Nawet jeżeli, jak widzimy, sto tysięcy żołnierzy austriacko-bawarsko-akwilejskich, prowenckich, augsburskich, wurzburskich, szwajcarskich i ravensburskich stoi w jednej prowincji. Nas to w żaden sposób nie boli, ponieważ my tutaj w międzyczasie robimy totalną zadymę i totalną anihilację krajów, które z nami graniczą i o to nam w tej wojnie chodzi. My chcemy zabrać co możemy. My możemy, my chcemy pozabierać co tylko chcemy. <laughs> My chcemy zabrać co tylko chcemy. Boże, jak to brzmi. My chcemy zabrać co tylko możemy, a to z tego względu, że dzięki temu, Dzięki temu nasz kraj się poszerzy i w końcu wbijemy się do cesarstwa bez jakiegoś takiego większego problemu, który nastąpiłby zapewne, gdybyśmy atakowali sami, ponieważ wtedy wygrać z Austrią byłoby dość trudno, tak samo jak trudno było nam kiedyś wygrać z Polską, której właśnie nie ma, gdyż Krym właśnie przed chwileczką ją zjadł. To nas troszeczkę bardzo niepokoi, a to z tego względu troszeczkę bardzo niepokoi, Boże, co ja mówię? Troszkę nas to niepokoi z tego względu, że Krym jest teraz bardzo, bardzo wrogo nastawiony do nas, chce wszystkie nasze ziemie.
Więc będziemy musieli się przed nim bronić. Na, na szczęście on ma dwunastą technologię militarną, więc wiele nam nie będzie mógł tutaj dyktować warunków. Znaczy przez długo, długi czas nie będzie nam tutaj mógł dyktować warunków, ale, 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 mimo to trzeba się go bać, bo ma on w sojuszu Ottomanów, a razem mogą zgromadzić jakieś dwieście tysięcy wojsk na luzie, więc trzeba na to uważać. Tak samo jak trzeba uważać na to, czy będziemy mogli już spisować z Mecklenburgiem. Wydaje mi się, że za miesiąc tak, na razie jednak musimy się upewnić, czy to się uda. O, nawet w tym miesiącu możemy, więc zabieramy cały Mecklenburg, tym samym nasz kraj poszerza się o nowe prowincje, które my już musimy rozpocząć korować, ponieważ bez korowania tych prowincji będziemy mieli bunty. Ta wojna nie bez przyczyny jest nazywana wojną trzydziestoletnią. Wszystko dlatego, iż ta wojna będzie trwała naprawdę ze trzydzieści lat, jeżeli ja będę chciał zrobić to, co chcę zrobić, a ja chcę pozabierać wszystkie prowincje od każdego kraju, który, z którym mogę pisować osobno. A to nie jest takie łatwe. Będę musiał naprawdę sporo punktów administracyjnych na to wydać, będę musiał wydać naprawdę sporo punktów dyplomatycznych na pisowanie i naprawdę sporo bitew wygrać, by oni w końcu zgodzili się na przyjęcie moich zasad. A propos moich zasad, moje zasady mówią jasno, jeżeli moi sojusznicy coś okupują, to to ma zostać, pozostać okupowane, więc moja armia teraz musi ruszyć do Wiednia, gdzie zmasakruje, mam nadzieję, armię austriacką. I tak też się dzieje. Armia austriacka nie ma ze mną najmniejszych szans, ale co to dziewięćdziesiąt cztery tysiące. dziewięćdziesiąt cztery tysiące wojsk mm, koalicji katolickiej rusza w moim kierunku, żeby przełamać oblężenie Wiednia. Wbiło się we mnie, wysyłam tam moje, moje oddziały. Jak na razie ja nie mam zbyt wesołej sytuacji, mam więcej dyscypliny, ale gdyby jeszcze jakieś posiłki tutaj dotarły, to może nawet udałoby nam się to wygrać. Halo, halo, zaraz zobaczymy. Tak, jeżeli Węgrzy dotrą na czas, to my tę bitwę wygramy chyba, tak mi się wydaje. Nawet ba, nawet bez pomocy Węgrów nam się udaje w tej bitwie wygrywać i tym samym kolejna armia ko- koalicji katolickiej zostaje rozgromiona dzięki moim wspaniałym wysiłkom, które jak widzimy, jak zwykle są cudowne. Jak zwykle są wspaniale, wspaniałe i jak zwykle po prostu, po, po prostu, po prostu, po prostu nie wiem, co chciałem powiedzieć. Ważne, że wygrywam. Nieważne. <laughs> Ważne, że wygrywam, nieważne. Przepraszam, że taki zakręcony jestem, ale w sumie nie spodziewałem się, że ta wojna będzie się toczyć aż tak dobrze, że pójdzie wszystko po mojej myśli, a na razie idzie wszystko po mojej myśli i po prostu wygrywam, masakruję i tak dalej, i tak dalej. Więc alleluja i do przodu przede wszystkim jak krzynówek. Czechy. Teraz musimy zapytać Czechów, co Czesi chcą nam oddać, ponieważ Czesi też powinni nam mimo wszystko coś w tej wojnie oddać. No mi się wydaje, że to byłoby najsensowniejsze. Na przykład powinni nam oddać takie prowincje. Halo, halo. No niestety, no tak jak mówiłem, zwasalizowanie ich to sto czternaście procent, zabranie wszystkich prowincji to sto jedenaście procent, ale widzimy, że będziemy mogli mniej więcej całe Czechy zabrać, tylko problem będzie z korowaniem tego, ponieważ to będzie aż sześćdziesiąt osiem procent overextension, całkiem sporo. Trzeba będzie się nastawić na naprawdę sporo korowania, które mam nadzieję nie będzie aż tak trudne, jak mi się wydaje, bo jak na razie mam takie przeczucie, że to będzie naprawdę, naprawdę karkołomne zadanie.
Ponadto wypadałoby dać jakiegoś lidera do naszej kolejnej armii i wysłać go na północ, do Rupina, ponieważ tam jakaś dziwna armia Brabantu próbuje przełamać nasze wspaniałe, naszą, raczej naszą wspaniałą okupację tej prowincji. O właśnie, o wilku mowa. Brabant przełamał okupację prowincji, a armia Toskanii w międzyczasie po cichaczu wbija się w północne Niemcy, które są etniczne, etnicznie nasze, ponieważ naszym celem w tej grze są między innymi północne Niemcy. Obiecałem wam, drodzy widzowie, że w Niemcy się wbije i właśnie teraz tego słowa dotrzymuję. Próbuję się w te Niemcy właśnie wbić. Oj, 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 ogromna armia znów koalicji katolickiej wbiła się w moją armię. Mają minusy, moja armia z generałem z dwoma gwiazdkami stoi zaraz obok w Pradze, więc powinno być dobrze. Ponadto armia Węgrów również jest obok, powinniśmy to wygrać mimo wszystko. Moja armia ma tyle dyscypliny, że to jest po prostu G G. Oni nie mają ze mną najmniejszych szans, no chyba, że, chyba, że jak widzimy, jak widzimy, dzieje się tutaj rzecz, rzecz przedziwna. sto czterdzieści dwa tysiące żołnierzy właśnie wbiło się w moich wspaniałych żołnierzy pruskich. Dotarłem tam wszystkimi moimi siłami, ale wygląda to, że jednak ta masa, ta masa nas zmasakruje. Jeżeli żadne posiłki tutaj do nas nie dotrą, no to będzie bardzo źle, będzie bardzo źle, przegramy bardzo ważną bitwę. Chociaż w sumie, patrzcie, no pomimo iż oni mają dwukrotną przewagę liczebną, ja i tak jakimś cudem tutaj się utrzymuję. Utrzymuję się dzięki mojej dyscyplinie, wspaniałej dyscyplinie, która daje mi niesamowite bonusy bojowe. Alleluja, alleluja, ale z drugiej strony też nie alleluja, to z tego względu, że jak widzimy na załączonym obrazku, ta bitwa zostanie przez nas niestety przerżnięta i to mocno, ponieważ nasza koalicja protestancka woli oblegać sobie jakieś tam malutkie kraje na zachodzie, niż pomóc nam tutaj w prawdziwych wojnach, w prawdziwych bitwach z armiami, które liczą po sto sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy. To naprawdę zabolało i to niestety pokrzyżowało nieco nasze plany. Plany, które były wspaniałe, cudowne i, żeby nie powiedzieć wręcz idealne. Plany, które były snute przez pokolenia, pokolenia królów i innych tam, nie wiem, rycerzy krzyżackich, nie pamiętam, wielkich mistrzów krzyżackich. O, to jest dobre sformułowanie. Plany, które były snute przez wielu mistrzów krzyżackich przez pokolenia, jak już mówiłem, właśnie teraz w tym momencie się rozjeżdżają, to z tego względu, że ogromna armia maszeruje w naszym kierunku, nie w kierunku Francji, nie w kierunku kogokolwiek innego, tylko w naszym kierunku. W naszym kierunku, w kierunku naszej niewinnej, malutkiej, nie wiem jak to nazwać w sumie, nadziei naszego malutkiego kraju, który nazywa się Prusy, malutkiego kraju, który, jak widzimy na załączonym obrazku, nie ma już zbytnio armii, ponieważ wystrał się z manpowera, więc to jest moment, w którym ja, Niedźwiedź, muszę zacząć inwestować w najemników. Najemników, którzy nie są może zbyt potężni, nie są może też zbyt liczni, ale są i to się liczy. A jak wiemy, jeżeli coś jest, to jest to lepsze niż wtedy, kiedy tego nie ma. A nie mamy teraz zbytniego wyboru, więc no niestety, najemnicy, twórzcie się. Wszyscy najemnicy tego świata, chodźcie do mnie, rekrutujemy każdego możliwego najemnika, niech oni przyjdą tutaj i niech wpierdzielą tej głupiej ko- koalicji katolickiej, która, jak widzimy, jak na razie przegrywa. Ma trzydzieści trzy procent z nami warscora, czyli to my mamy z nimi trzydzieści trzy procent warscora, czyli ona przegrywa z nami i to dość mocno, ale my musimy to zwycięstwo jeszcze zabezpieczyć poprzez po prostu Ciągłą anihilację wojsk wroga. Wojsk wroga, które wciąż są tutaj przy naszej granicy, przy granicy austro-węgierskiej, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzięki temu, że oni się skupiają na nas, nasi sojusznicy przedzierają się dalej w głąb Austrii i tym samym niedługo zjednoczymy się z nimi w jednej ogromnej bitwie, która będzie decydować o losach tego świata. Brzmi jak coś, co chciałbym obejrzeć. Brzmi jak coś, w czym chciałbym wziąć udział. I brzmi jak coś, w czym ja wezmę udział, jak tylko zgromadzę moją armię. Wspaniałą armię najemników, która rusza teraz do prowincji Nece, ale zanim tam ruszy, to najpierw moja dwudziestodwutysięczna armia zmasakruje tych piętnastu tysięcy piętnastu tysięcy, przepraszam, żołnierzy kolonii, którzy udali się tutaj, ha, zażartuję, na kolonię. Ha, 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 ha. To było, słuchaj, niedźwiedziu. Nieważne, nieważne, ważne, że armia już nie istnieje, podobnie jak za chwilę przestanie istnieć również armia Munsteru, który stoi sobie w prowincji Ers i myśli, że ma jakiekolwiek etniczne prawo do tego, by decydować o tym, jak ten świat wygląda. Ale, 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 cóż ja tu widzę? Ja tu widzę bardzo niedobre rzeczy, ponieważ połączona armia koalicji właśnie wbiła się również w R S. Muszę tam szybko podesłać jakieś, so-, jakieś żołnierzy, szybko, szybko, szybko. Dalej, udało się, udało się i chyba tym samym wygram tę bitwę. Oj, było niebezpiecznie, chyba powinienem to wygrać mimo wszystko, mam minusy, ale dyscyplina robi swoje i tym samym kolejna bitwa została wygrana na moją korzyść. A Austria ma malutki problem, ponieważ nie ma już zbytnio armii, ani manpowera, podobnie zresztą jak ja, przynajmniej mam nadzieję, że oni nie mają manpowera, podobnie jak mam nadzieję, że za chwilę Czechy zgodzą się na to, by stać się częścią mnie, częścią mojego wspaniałego kraju miłości, radości, szczęścia i dostatku, częścią kraju, który jest nazywany przez niektórych żywą, chodzącą, miłosną nadzieją serc. Tak go nazywają. Ja tak słyszałem, że tak go nazywają. Naprawdę. Tam daleko na zachodzie nazywają go chodzącą nadzieją serc. Miłości serc. Pamiętajcie to sformułowanie, bo to jest przepiękne sformułowanie. Dlaczego Saksonia nie chciała dołączyć do tej wojny? Ona była z nami w lidze, a mimo to nie dołączyła do tej wojny. Bardzo mnie to smuci. Być może spisowała, kiedy nie patrzyłem, nie wiem. Ważne, że na razie wojnę wygrywamy, w każdym chwili, w każdej chwili możemy z White Peace'ować, jeżeli coś pójdzie nie po naszej myśli, to robimy po prostu White Peace. Warto też powiedzieć, że w sumie ta wojna chyba w momencie, kiedy zakończy się White Peace'em, no to wybuchnie event, że wojna nie jest rozstrzygnięta i będę mógł ją powtórzyć. I w tym samym będę mógł tak regularnie wbijać się w to cesarstwo i zbierać coraz to nowe tereny, które będziemy potem korować. Milan spisował z Austrią, Milan spisował z Austrią, Milan oddaje Austrii prowincję, musiał się poddać, a to z tego względu, że niestety Milan został okupowany przez tych głupich imperialistycznych Austriaków, którzy zmusili go do poddania się i tym samym Milan chyba też przestał równocześnie istnieć, tak? Nie, Milan ma wciąż trzy prowincje, które są dawnymi prowincjami Szwajcarii? Dziwne sprawy tutaj zaszły, naprawdę nie wnikam. Ważne jest to, że Czechy za chwilę upadną i tym samym Pepiki poznają znaczenie słowa furia. Furia pewnego niedźwiedzia, który chce tylko swoje etniczne ziemie. To wszystko, czego ja chcę. Etniczne ziemie. Etniczne ziemie, czy ja wymagam zbyt wiele?
Owszem, Niedźwiedziu, wymaga zbyt wiele, tak samo jak wymaga zbyt wiele od Węgrów, którzy walczą tutaj sami, być może powinieneś im pomóc. Jeżeli dojdziesz tam na czas, to jeszcze przeważysz szalę zwycięstwa. Niestety nie, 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 nie. W tym momencie tam się nie wbijemy, musimy więc uciekać. Musimy zrobić wszystko, byleby ta armia nie zaczęła nas zbytnio gonić. Też powinniśmy zrekrutować nowych najemników. Stać nas na to, mamy plus osiemnaście przychodów, więc czemu by tego nie zrobić? W szczególności, że tych najemników całkiem sporo się tutaj zregenerowało. Im więcej najemników, tym lepiej, dzięki czemu będziemy mogli szybciej tę wojnę wygrać. Po prawdzie armia koalicji jest imponująca. Mają oni bardzo dużo jeszcze sił, ale my mamy Francję. Czyli coś, czego oni nie mają, to jest takie samo jak w Avengers. My mamy armię, a my mamy Hulka. Tak samo oni, oni mają armię, ale ja mam Francję, która jest takim Hulkiem Europy Universalis cztery. Po prostu kto mają na sojuszniku, ten wygrywa grę. No nie można tego spierdolić, mając po swojej stronie Francję i wydaje mi się, że to jest coś, co będzie decydować o tym, kto odniesie masakryczne zwycięstwo w tej wojnie. Zresztą, kto zabrał w tej wojnie już jakieś prowincje? Przede wszystkim ja. Tam owszem, Milan upadł, no dobrze, to się zgadza, że Austria zabrała ziemię Milanowi, ale z drugiej strony, co nas to obchodzi? Co nas to obchodzi? Niech ona ucieka w te Włochy, tam jest Toskania, Toskania się tak łatwo nie da. Spokojna twoja rozczochrana droga Austrio. Toskania się tak nie da, a my będziemy to wszystko obserwować z od- bezpiecznej odległości, jak to tam niby próbujecie się przebijać do tych swoich śmiesznych, niby etnicznych włoskich ziem, które jak widzimy na mapie cesarstwa już nie są w cesarstwie, więc nie wiem, Austrio, czego ty tam szukasz. Tak samo jak nie wiem, Austrio, dlaczego ty jeszcze nie, nie wysłałaś mi żadnego pisa, dlaczego nie wysłałaś mi jeszcze propozycji pokojowej, widząc to, co się tutaj u ciebie dzieje. Okej, możemy teraz spisywać z Czechami, co w sumie zrobimy, ponieważ czemu by tego nie zrobić? Halo, halo, Czechy, oddajcie mi swoje prowincje. Całkiem nieźle. Tym samym poszerzamy nasz kraj o kolejne ziemie. Halo, halo. Mamy trochę overextension, trzeba będzie to wszystko korować, no ale jest problem. A to problem taki, że nie mamy punktów administracyjnych, by to wszystko skorować. Dlatego musimy być teraz bardzo, bardzo ostrożni, jeżeli nie chcemy, by zjadły nas jakieś bunty. Tak samo jak nie chcemy, jeżeli, żeby nasza armia tutaj w Rupinie przegrała z sześciotysięczną armią jakichś dziwnych murzynów z Nurembergi, więc halo, halo, wysyłamy tam naszych żołnierzy, niech oni to, niech oni to ogarną. Okej, oni to ogarnęli, tym samym wygraliśmy kolejną bitwę, a armie koalicji po prostu znikają jedna za drugą, jedna za drugą, a nasze Prusy się powiększają dokładnie tak, jak to zaplanowałem, więc alleluja niedźwiedziu, byleby do przodu. Boli mnie jednak fakt, że jednak, jednak, jednak nie oszukujmy się, zabranie e, tych całych Czech naprawdę będzie mnie kosztować dużo punktów administracyjnych, a punkty administracyjne są niezbędne do boostowania prowincji, więc innymi słowy w tym momencie będę murzynem. Idę w ilość prowincji, a nie w ich jakość, ale z drugiej strony ja bardzo lubię, jak moja granica się poszerza i bardzo lubię patrzeć na to, jak moja, jak moja, czyli mój kraj, o może tak, jak moje cesarstwo rośnie w siłę poprzez zdobywanie nowych prowincji, więc spełniam teraz moje marzenia, moje ambicje i tym samym anihiluję kolejną armię kolonii, która już niedługo, myślę, będzie chciała się poddać, no bo jak patrzę na to, co się z tą kolonią dzieje, to jest mi po prostu smutno. Zanim jednak my te kolonie podbijemy, to będziemy musieli sobie zgromadzić troszeczkę punktów administracyjnych. Punkty administracyjne w tym momencie bardzo by nam się przydały, tak z dziewięćset punktów administracyjnych, dzięki czemu skorowalibyśmy wszystkie te ziemie Czechów, a następnie byśmy ruszyli dalej na południe z myślą, by po prostu zmasakrować opór wojsk koalicy-, koalicyjnych, koalicji katolickiej oczywiście, które się tam znajdują. Ale to wszystko zobaczymy już w kolejnym odcinku, ponieważ ten odcinek wydaje mi się, że był już wystarczająco długi i wystarczająco bogaty w doświadczenia. Też widzę, że mój sojusznik Francja tutaj troszeczkę upada, więc zastanawiam się nad tym, czy prowadzić tę wojnę dalej, czy może po prostu już spisować. Napiszcie mi to w sumie w komentarzach, czy waszym zdaniem prowadzić wojnę dalej. Mi się wydaje, że mogę ją prowadzić dalej, że na luzie mogę tutaj sobie zgarnąć jeszcze te dwa, trzy kraje bez jakiegoś tam problemu, ponieważ oni są teraz skupieni na Francuzach, a i tak, i tak Warscora mam wystarczająco, by z nimi złatwisować, więc napiszcie mi w komentarzach, prowadzić wojnę dalej waszym zdaniem, czy zachować się jak totalna pizda i spisować. Pozostawiam wam to do oceny, więc pamiętajcie o skomentowaniu filmu, pamiętajcie o ocenieniu filmu, no i do usłyszenia w kolejnym materiale.